To jest ta droga.
Dokładnie tak.
Gdzie to było? O tutaj się...
Mniej więcej w tym miejscu.
Czyja jest droga?
Miasta. Za chwilę dojedziemy do miejsca, gdzie zaczęła się cała ta moja przygoda, która trwa już na dobrą sprawę 4 miesiące.
No jednak to trzeba brać pod uwagę, że to by stworzyło pewnego rodzaju precedens. To mogłoby skutkować na przyszłość roszczeniami mieszkańców.
Ten samochód jest potrzebny na dojazdy, na rehabilitację. Przemierzamy wiele set kilometrów, tygodniowo nawet, aby właśnie tutaj załatwiać wszystkie sprawy związane z córką.
A co by pani powiedziała temu ubezpieczycielowi?
Żeby postawił się w mojej sytuacji, żeby choć na chwilkę założył moje buty i spróbował chociaż godzinkę w nich pobyć. Mój samochód stoi, niszczeje, bo samochód jest cały czas zamknięty, unieruchomiony.
Następna.
Dokładnie.
Chyba firma szuka dziury w całym.
Dosłownie, dosłownie szuka dziury w całym.
Pani Aleksandra jest matką, która na co dzień musi się zmagać z ciężką chorobą genetyczną córki. Nadia urodziła się jako zdrowe dziecko. Przez 3 lata nic nie wskazywało na to, że może być chora. Jak mówi pani Aleksandra, córka chodziła, bawiła się, była ciekawa świata jak każdy w jej wieku. 10 lat temu, po wielu miesiącach badań, zapadła diagnoza ataksja Friedreicha.
Podejrzewam, że nawet pan o tej chorobie nie słyszał. Choruje na nią około 150 osób w Polsce. Choroba odbiera sprawność, natomiast intelektualnie córka rozwija się prawidłowo. A którym ci się wygodniej jeździło?
Wisienką.
Wisienką. Córka wymaga cały czas wsparcia i opieki drugiej osoby. Sama się nie uczesze, nie wyciśnie sobie pasty, jeżeli chodzi na przykład o umycie zębów. Tak na dobrą sprawę to jest tak, jakbym miała takiego dużego niemowlaka o wadze 50 kg na chwilę obecną. A pamiętasz ten huk? No i co? Od tamtej pory nie mamy samochodu naszego.
Od ponad 5 miesięcy pani Aleksandra musi poruszać się samochodem pożyczonym od rodziców. Jej auto od końca stycznia stoi niesprawne. Uszkodziła je, gdy wiozła córkę na rehabilitację.
Po najechaniu był słyszalny trzask, huk. Za chwilę zarzuciło mnie na lewy pas, po czym obróciło na prawy, blokując kierownicę. I tak w tej pozycji mniej więcej pozostałam. Nie mogłam wrzucić ani wstecznego, ani jedynki, ponieważ resztki tej bryły po prostu zblokowały mi koła.
Okazało się, że samochód wjechał na studzienkę kanalizacyjną.
Tu jest ta dziura, tak? Teraz załatana porządnie.
Dokładnie tak. Teraz jest zrobiona tak, jak powinno być to dużo wcześniej zrobione, tak na dobrą sprawę. Tutaj mamy jeszcze przy latarni pozostałość, jeżeli chodzi o te właśnie cegły, fragmenty asfaltu, które otaczały wtedy.
No to jest to, co wypadało.
Tak, to co luźno było ułożone dookoła studzienki, pięknie sobie leżały takie właśnie bryły. Także jak ja najechałam, ona stanęła, podbiła się, uderzyła. Trochę waży, prawda?
No tak, tak.
Przede wszystkim z tyłu, z tego co mechanik powiedział, jest przesunięty tylny wózek. Najprościej mówiąc, auto na śniegu zostawiałoby cztery ślady.
Pani Aleksandra wezwała na miejsce policję, ta spisała protokół z tego zdarzenia. Kobieta była pewna, że otrzyma odszkodowanie. Ponieważ droga, na której była feralna studzienka, należy do miasta, to właśnie do miasta wystąpiła o odszkodowanie. Urząd przekazał sprawę do firmy ubezpieczeniowej, z którą ma podpisaną umowę. Ta jednak odmówiła wypłaty odszkodowania.
Dlatego, że jak się okazuje w tłumaczeniach firmy ubezpieczeniowej, ubezpieczony nie wiedział o tej dziurze.
O to, czy pani Aleksandra powinna dostać odszkodowanie, zapytaliśmy eksperta.
Proste pytanie. Czy pani Aleksandrze należy się odszkodowanie?
Moim skromnym zdaniem absolutnie tak, a to skromne zdanie podeprę tym, że byłem 5 lat biegłym sądowym w sprawach ubezpieczeń Sądu Okręgowego w Łodzi i miałem z podobnymi sprawami również do czynienia.
O tym, dlaczego firma odmówiła wypłaty odszkodowania, za chwilę. Radny Bełchatowa, do którego zgłosiło się kilka osób poszkodowanych w ten sam sposób, mówi nam, że odmowy wypłat to efekt zapisów w umowie pomiędzy miastem a ubezpieczycielem.
Najbardziej absurdalne jest to, że firma ubezpieczeniowa mówi tak. My, kiedy ubezpieczaliśmy drogi, miasto zadeklarowało nam, że 100% dróg w Bełchatowie jest sprawnych i nie posiada ubytków. Jeśli te ubytki wystąpią, miasto ma obowiązek cotygodniowych objazdów tych dróg. Jeżeli te ubytki wystąpią, miasto powinno nas poinformować. I na tej podstawie tylko i wyłącznie wtedy firma ubezpieczeniowa wypłaca te odszkodowania.
Aha, czyli rozumiem, że ten zapis jest taki, że jeżeli miasto napisze do firmy ubezpieczeniowej, jechaliśmy tą i tą ulicą, tam jest dziura, ja wpadnę w tą dziurę, to ja dostanę odszkodowanie. A jeżeli firma ubezpieczeniowa nie dostanie takiej informacji, że jest dziura, to ja nie dostanę.
Dokładnie tak.